W Szkole Podstawowej numer dwa imienia Jana Walerego Jędrzejewicza pierwsze półrocze roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego pierwszego kończy się piętnastego stycznia. W związku z decyzją prezesa Rady Ministrów dotyczącej przełożenia ferii zimowych, niestety organizacja roku szkolnego musiała ulec zmianie. Zmiania, zmiana głównie polega na tym, że semestr koń, półrocze kończy się y, tuż przed Bożym Narodzeniem. W związku z tym ten czas na wystawienie ocen śródrocznych dla uczniów mija szesnastego grudnia, czyli już w niedalekiej przyszłości. dwudziestego pierwszego grudnia mamy posiedzenie, zaplanowane posiedzenie Rady Pedagogicznej online, przyjmujące klasyfikację śródroczną. Jest to trudna sytuacja nie tylko dla nauczycieli, ale przede wszystkim dla uczniów. Uczniowie mają mniej czasu na otrzymanie większej ilości ocen będących podstawą do klasyfikacji śródrocznej. Niemniej jednak nauczeni doświadczeniem wiosennym przygotowaliśmy się do wariantu zdalnego nauczania. We wrześniu, wtedy kiedy jeszcze mogliśmy kontynuować, kontynuować naukę w trybie stacjonarnym, zespoły nauczycielskie przygotowały zmianę do wewnątrzszkolnych zasad oceniania, w którym to dokumencie zapisaliśmy warunki oceniania w przypadku nauczania zdalnego. Bierzemy oczywiście pod uwagę wszystkie czynniki mające wpływ na ocenę śródroczną. Oprócz umiejętności zdobytych przez uczniów musimy wziąć pod uwagę możliwości, łącznie z możliwościami sprzętowymi i internetowymi uczniów. Wszystkie zajęcia na terenie szkoły odbywają się poprzez platformę Teams, czyli online. W związku z tym nauczyciele mają możliwość bieżącej weryfikacji wiedzy i bieżącej oceny postępów uczniów. Mamy to szczęście, że przez wrzesień i część października uczniowie zdobyli, każdy z uczniów zdobył co najmniej dwie oceny y, będące podstawą do klasyfikacji śródrocznej. Niemniej jednak od y, końca października przeszliśmy na nauczanie zdalne, co oczywiście też generuje konieczność oceniania bieżącego uczniów. Przede wszystkim w ocenianiu bieżącym bierzemy pod uwagę postępy uczniów podczas całego półrocza, czyli tej części zdalnej i części stacjonarnej, ale przede wszystkim uwzględniamy trudności w rzeczywistym sprawdzeniu wiedzy, możliwości weryfikacji wykonywanych zadań, specyfikę przedmiotów, indywidualną sytuację ucznia, bo ta sytuacja każdego ucznia jest inna. Bierzemy pod uwagę trudną niejednokrotnie sytuację uczniów związaną między innymi z trudnościami w wykonaniu niektórych zadań. Na bieżąco kontaktujemy się z rodzicami, wychowawcy klas monitorują postępy uczniów, ale również monitorują udział w zajęciach lekcyjnych.